Nadjeżdża Noddy, Noddy! Klaksonem wita nas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Wspólnych zabaw czas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Wszyscy są już gotowi, tak! To szczęśliwy dzień. Noddy zbliża się, nadjeżdża Noddy, Noddy! Samochód słychać już. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Kraina zabawek tuż. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Już go witamy, śpiewamy, to radosny czas. Noddy jest wśród nas.
Zagadka zaginionej piłki. W krainie zabawek jest piękny, słoneczny dzień. Niebo jest czyste, za wyjątkiem jednej bardzo dużej chmury. A na dole skaczące piłki urządziły sobie konkurs skakania.
O! O, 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 o. Cześć, Bumpy. Ależ ci dzisiaj rozpiera energia. O, patrz, Bumpy! Chyba coś dziwnego dzieje się na placu.
Mówcie wolniej! Wiem, że jesteście zdenerwowane, ale nie rozumiem, co mówicie.
Może Bumpy mógłby panu pomóc, panie Plot? On umie rozmawiać z piłkami.
Naprawdę potrafi?
Bumpy, zapytaj skaczące piłki, co się stało.
O nie, to straszne!
Co jest straszne?
Tiny podskoczył tak wysoko, że nikt nie widział, gdzie wylądował.
Tiny? Ta mała piłka, która tak dobrze skacze?
Tak, mógł wylądować na drugim końcu krainy. Może zrobił sobie krzywdę? Musimy natychmiast mu pomóc, panie Plot.
Nie martw się. Jako stróż prawa w krainie zabawek obiecuję, że zrobimy wszystko, żeby go znaleźć.
Co chce nam powiedzieć?
Podzielimy się na grupy i przeszukamy całą krainę. Jest bardzo mały, okrągły, a wygląda tak. Ma na imię Tiny.
Tiny!
Tiny!
Jest!
Tiny! Tiny!
Tiny!
Tiny?
Tiny! Tiny! Musimy go znaleźć. Musimy, musimy, musimy!
Hej, Tiny!
Tiny! Mhm. Przykro mi, ale niestety nigdzie go nie ma. Szukaliśmy go wszędzie.
Wiem, gdzie jeszcze nie szukaliśmy.
Gdzie?
Tam w górze. Skoczył tak wysoko, że może nie mógł spaść na dół. Ojej, ale malutkie jest nasze miasteczko. Bumpy, zapytaj ptaki, czy był tu Tiny. Dobrze, lecę za nimi. O, patrz, to Tiny. Pewnie podskoczył tak wysoko, że wylądował na chmurze. Dziękuję za pomoc, ptaszki. Skakuj, Tiny. Przybyliśmy z pomocą.
O, o! O nie! Skończyło mi się paliwo! Teraz wszyscy tu utknęliśmy. O! Przestań, Bumpy! Do nogi! Hm. Czemu utknąłeś na tej chmurze, Tiny? O, tu jest bardzo wysoko. Przestraszyłeś się? Piłeczko, wiem, że boisz się. To trudny krok, daleki skok. Lecz zrobisz to, jak w wielu grach. Odważnie skocz i porzuć strach. Tiny, przecież potrafisz skoczyć w dół. Tylko ty możesz wezwać pomoc. Wszystko będzie dobrze, Tiny. Skaczące piłki spadają i odbijają się, a ty skaczesz najlepiej z nich wszystkich.
Rety, co za dźwięk!
Brzmi, jakby coś spadało z bardzo dużej wysokości.
Czy Noddy i Bumpy cię znaleźli?
Paliwo? Tego chcesz? Chyba chcę benzynę.
Po co skaczącej piłce benzyna?
Może potrzebna jest nie jemu, tylko naszemu Noddiemu. Noddy i Bumpy na pewno utknęli w górze.
Jak chcesz im dostarczyć benzynę na górę?
A, wyzwanie! To lubię!
Ten balon zaniesie wiadro benzyny na górę do Noddiego.
Patrz, Bumpy, teraz wystarczy nam benzyny. Chodź, przelejemy ją do samolotu. Jesteś gotowy? To lecimy!
Wygląda na to, że plan się udał.
Tak, już do nas lecą. Już do nas lecą!
Już do nas lecą! O!
O! O!
Hurra! Dziękuję za pomoc, Tiny!
Zagadka zaginionej piłki jest rozwiązana.